Gmina Babimost. Gmina przyjazna mieszkańcom i inwestorom. Nowa hala sportowa Olimpia z kręgielnią i przyległe boiska służą każdemu. Odbywają się tu zawody w unihokeja i gimnastyce rangi krajowej i światowej. Gmina jest zwodociągowana w 100%. Wkrótce rozpocznie się modernizacja oczyszczalni ścieków. W sołectwach trwają prace przy budowie kanalizacji sanitarnej. W gminie nie ma problemów z pracą. Dynamicznie rozwijają się takie firmy jak Sweetwood, TFP, Iste oraz Ricosta i wiele innych.
Bardzo ważnym rozwojowym czynnikiem Babimostu jest powstający układ komunikacyjny, który rozwiąże problemy mieszkańców, a także firm istniejących w naszej gminie.
Za swoje osiągnięcia gmina była wielokrotnie nagradzana statuetką Fair Play. Ostatnio otrzymała certyfikat Gmina Bliska Środowisku. W rankingach dziennika Rzeczpospolita Babimost od lat plasuje się na czołowych miejscach. Babimost. Gmina sukcesu.